Hej ja. Będziemy dzisiaj robić bransoletki z gumeczek. Takie. Um, to dzisiaj jest pierwszy dzień nagrywania. Bo przy okazji wam pokażę, jak to, jak to robię. Wybieramy sobie najpierw jakieś gumeczki. Dzisiaj zrobimy sobie pierścionek. Ja biorę na przykład tyle. Bierze, biorę swoją maszynę. Tutaj to. Najpierw robię tak jakby taką ósemkę. Czekajcie, coś kiedy dodaję jakby ósemkę. I tak. Znowu nakładam następną gumeczkę. I jeszcze trzecią. Potem biorę to i tą, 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 tą ostatnią, czyli to, co najpierw nakładałam na samym początku, takiego, no, teraz jeszcze raz. I na cały czas dokładam. O. I znowu biorę tutaj o tą, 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 coś tu ostatnia. Daję tak i tu i o tak i tak robimy przez cały czas. Dzisiaj akurat robimy pierścionek. I, a jutro możemy zrobić bransoletkę albo nie wiem. To jest w sumie o wszystkim, więc będziemy wszystko o wszystkim nagrywać. Jakieś bransoletki, może nam się uda jakieś urbexy. Yy, no. Nie, będzie fajnie. Mam nadzieję. Powinno w sumie z tego film nagrać, no ale w sumie to już koniec shortsa, więc pa pa! I lajkujcie i subskrybujcie. Będą fajne filmy, nawet filmy będą, nie tylko shortsy, więc pa pa!